Mundial ma dwa oblicza. Jedno to to oblicze sportowe, drugie pozasportowe. I powiem szczerze, że kiedy dziś rano usłyszałam o informacji zdecydowanie zbyt późnej, o tak bym powiedziała, o tym, że kapitanowie drużyn owszem mogą wystąpić z tęczowymi opaskami na ramionach pod warunkiem, że zgodzą się na to, a właściwie będą się godzić jednocześnie na to, że wchodząc na boisko od razu otrzymają żółtą kartkę. Jasne się stało, że nikt takiego ryzyka nie podejmie, mimo że Federacja Angielska choćby powiedziała, że jest gotowa zapłacić każdą cenę i każde pieniądze, jeśli chodzi o kary finansowe za taki właśnie gest. Ostatecznie kapitanowie drużyn się na to nie zdecydowali. Jak ty, Darku, oceniasz całą tę sytuację? Dla mnie skandal i to w czystej postaci.
Mi się wydaje, że zabrakło troszeczkę solidarności, bo tylko z tego, co się orientuję, to 7 czy 8 państw czy krajów występujących w Katarze chciało wyjść z opaską LGBT, wspierającą oczywiście osoby LGBT. I gdyby tutaj zadziałała taka solidarność, bym powiedział, wszystkich drużyn występujących na mistrzostwach w Katarze, to byłaby większa szansa, żeby to odniosło sukces, ale trudno sobie wyobrazić, żeby Katar zgodził się, żeby ich kapitan wyprowadzał reprezentację z opaską LGBT.
Znaczy też chyba użyli jedynej tak naprawdę broni, którą mieli, tak, broni sportowej, tak, nie finanse, bo wiadomo, bo już federacja jasno się określiły, że są przygotowane na to, żeby zapłacić kary, więc znaleźli takiego bata, przed którym się po prostu ugięli wszyscy i się wycofali z tego pomysłu.
Tak jest.
I to jest takie trochę straszne, że tak naprawdę argument sportowy zadziałał w sprawie, która tak naprawdę sportową już nie była, tak? No bo to było coś, co jest obok piłki jednak mimo wszystko.
Co więcej, to nie jest tak, że kapitanowie drużyn i poszczególne federacje na ten pomysł opasek tęczowych wpadły wczoraj albo dzisiaj rano. Wręcz przeciwnie, mówiło się o tym od dawna, że taki gest solidarności będzie wyrazem właśnie solidarności wobec społeczności LGBT+. W związku z tym te decyzje tak naprawdę mogły zostać podjęte dawno temu, Piotrze, a nie dzisiaj rano, nawet jeśli taka decyzja gdzieś tam z tyłu głowy FIFA i samych organizatorów była.
Mi przychodzą dwa pytania do głowy. Pierwsza, czy sędzia może pokazać żółtą kartkę za opaskę? Bo
Pytanie, jak to jest
Z jakiego punktu regulaminu, tak?
ja szczerze nie wiem, no ale no, sędzią nie jestem, ale podejrzewam, że nie ma takiego punktu, takiej zasady.
Właśnie.
Oczywiście musi się dostosować,
Chyba że jest to złamanie samego stroju piłkarskiego, bo pewnie taki byłby argument.
ale tu to są kary finansowe w takiej sytuacji, że nie wiem, na przykład w lidze hiszpańskiej, no to masz większą swobodę. W Lidze Mistrzów już musisz mieć jedną opaskę. Nie masz, no to dziękuję, płacisz i tyle. A drugie pytanie wczoraj też mi przyszło do głowy, no bo w teorii FIFA mówi, że nie możesz pokazywać jakieś symbole i tak dalej. Co by się stało, jakby w formie protestu zawodnik strzeli gola i pocałuje drugiego zawodnika?
Co się stanie wtedy? Ja to takie może głupie, może nie głupie, ale przyszło mi to wczoraj do głowy. Taki symbol, no co, da ci kartkę?
Za co?
Nie może, nie?
Oczywiście.
No, trochę dziwna sytuacja.
Znaczy sytuacja jest dla mnie o tyle kontrowersyjna i o tyle no, skandaliczna, ja to nazywam wprost, że wykorzystuje się, tak jak mówicie, sportową rywalizację w takiej czystej postaci, no bo żółta kartka jest już ewidentną karą dla poszczególnych zawodników w sprawie, która tak naprawdę mogłaby pokazać takie to oblicze Kataru, o które Katar teoretycznie przynajmniej walczy, czyli kraju, który jest otwarty, nawet jeśli nie jest, który jest tolerancyjny, nawet jeśli nie jest i który na ten czas mundialu trochę inaczej chce być postrzegany na świecie, ale nie jest.
Ale nie jest. Ale nie jest, Paula, to jest sytuacja niezwykła, bo pokazuje każdy taki element jakby związany z mistrzostwem w Katarze, gdzieś pokazuje absurd tego mundialu tam, prawda?
<laughs>
Ktoś powie, że każdy kraj ma swoje reguły. No tak, no ale te reguły, po pierwsze one zostały złamane przez Katar. Bo to jest, po pierwsze kupili ten mundial, tak? Po drugie wymusili na FIFA, albo inaczej, FIFA doszła do wniosku, że absurdem będzie rozgrywanie mundialu w czerwcu.
To już wiemy.
No to przestawili mundial w ogóle po raz pierwszy, rozbijając rozgrywki ligowe, tak?
Po głosowaniu to też pokazuje, jaka to była amatorka.
Po głosowaniu, kilka lat po głosowaniu, to już w ogóle kilka lat. Słuchajcie, no sceny, które tam mają miejsce, no bo ja nie wiem, czy na ile media społecznościowe, no bo kibice robią swoje, tak? Dzisiaj akurat gest solidarności z kobietami reprezentacji Iranu, fenomenalny, bo pokazuje, że to nie jest tak, że futbol nie może zasygnalizować.
Fenomenalny.
Iran jest też republiką islamską, prawda? I rzeczywiście ma bardzo, no, ja nie wiem, jak to nazwać, no, średniowieczne, żeby nie używać innego słowa, prawa w stosunku do kobiet. I gdzieś próbuje się te prawa egzekwować, prawda? I powoduje to protesty naprawdę milionów kobiet w Iranie i okazuje się, że mężczyźni w Iranie też absolutnie są za kobietami w dużej części. Natomiast no, kraj jest rządzony dyktaturą, to powoduje pewne konsekwencje. W tym wszystkim jest jakby szef FIFA, który też może się zachować inaczej. No wiecie, szef FIFA to jest w ogóle, to trochę nie było w polskich mediach, ale muszę powiedzieć, ja poczytałem media zagraniczne, to co on wyprawiał w przeddzień mundialu na tej konferencji prasowej,
To jest skandal, to co on powiedział.
Skandal.
ale na koniec to tam jest tyle skandali, jakbyśmy zaczęli, to ja nie wiem, na ile mamy czas.
To jest drugi dzień.
Natomiast wiecie, że tam doszło w ogóle do coming outu dyrektora komunikacji FIFA, który <laughs> na tym powiedział, że rzeczywiście on jest gejem i te prawa gejów No jakby wszyscy są serdecznie witani mimo wszystko w Katarze. Próbował ratować jakby samego Infantino, pewnie to było...
Ale to są ruchy jakby, wiesz, próbujące trochę naprawić ten wizerunek, trochę pokazać, że
Wiesz,
Na siłę, na siłę.
jakieś takie...
Na siłę.
Infantino nazwał się tak: Katarczykiem, Arabem, Europejczykiem, gejem.
Oczywiście to widać, że to jest sztuczne, to mało tego na siłę, to jest takie
Na koniec pytany przez dziennikarzy powiedział też, że jest kobietą, także żebyście nie mieli wątpliwości, że...
rudy, piegowaty jeszcze do tego, tak.
A jeszcze
Tak jest. I prześladowany w szkole.
Nie, słuchajcie, niesamowite to jest.
Ale wyobrażacie sobie taką sytuację, gdzie jak zawodnik zostaje wybrany MVP spotkania, no to pewna firma to sponsoruje. No wiemy, jaka sprzedają piwo, a nagle dzień przed mundialem, 2 dni przed mundialem jest informacja, że nie można sprzedawać. No to oni to robią już no tak bezczelnie.
Znaczy wygląda to na perfidne działanie.
Tak.
Zarówno to, o czym mówimy w przypadku jednego z głównych sponsorów tak naprawdę mundialu, jak i to, co wydarzyło się z kapitańskimi opaskami.
Ale to pokazuje, wiesz co, że jakby powierzanie organizacji mundialu to też jest niestety tak wrażliwa kwestia i tak ważna kwestia i na koniec cała ta społeczność, to jedna rzecz się dobra stała z punktu widzenia historii futbolu, że to zostało zabrane komitetowi wykonawczemu, 24 gościom, tylko dzisiaj 207 czy 210 federacji, no już to już naprawdę jest bardzo trudno kupić 100 głosów, tak? 100 ileś głosów to tak naprawdę, no ile możesz tych głosów kupić, w jaki sposób, tak? Na koniec jest dzisiaj kongres FIFA, który decyduje o wyborze mundialu. No i to już naprawdę wydaje mi się też na koniec, słuchajcie, nawet te małe kraje, które chcą kroić ten tort, prawda? Albo takie kraje, jak chcą uprawiać sport washing, jak to robi Katar, no będą miały, po pierwsze te będą miały trudno, a te małe, one też, one są hołbione przez kolejnych prezydentów, bo 16, 24, 32, teraz mundial będzie miał 48.
Bo też mają swój głos, oczywiście. 38.
Ale nawet jeśli, no to jest absurdalny mundial, to powiedzmy sobie szczerze, ja, który kocham mundiale, zdaję sobie sprawę, że to będzie mundial absurdalny przez liczbę uczestników, ten następny, prawda? Natomiast na koniec, mimo wszystko gdzieś przy głosowaniu w ponad 200 federacji, no będzie się wybierało kraje, które gwarantują, no wiele rzeczy gwarantują. Po pierwsze,
Twoja wiara w FIFA i w federację jest ogromna, Roman.
nie, ale wiesz, na koniec, no 100 ileś głosów, wiesz, no po prostu, no
<laughs>
Ale wiesz, zmieniamy zasady, żeby ktoś nie mógł kupić kolejny mundial.
nie.
Tak to wygląda.
No o czym my rozmawiamy, tak.
O tym rozmawiamy. Niestety ten mundial, o którym mówimy dzisiaj, jest mundialem kupionym, to już wiemy. Jest mundialem pełnym społecznych i politycznych absurdów, to też już wiemy.